Поляки, вон с дороги!
Ёб вашу мать, мы культурный народ, мы кирвате в небо и всегда идем вперед.
OB-CIACH to jest obywatel ciachający schematy myślowe, pokrętne systemy wartości. Zabawiliśmy się tym słowem, którym przez długi okres byliśmy stygmatyzowani i wyszedł nam taki właśnie OB-CIACH zamiast obciachu. Wy jesteście mądrzy, młodzi jak Donald Tusk. My wolimy jednak własny używać mózg. Wy jesteście wykształceni, czasem klas macie aż 6, ale coś wam tu przeszkadza, coś, co trudno jest wam znieść.
Spotkaliśmy się w ramach takiej zainicjowanej przez nas akcji czytania publicznie niepoprawnych politycznie gazet pod hasłem Kochamy czytać obciachowe gazety. Ponieważ jesteśmy osobami o dość dużym poczuciu humoru i poczuciu własnej wartości, to słowo obciach, którym salon stygmatyzował osoby o prawicowych poglądach, o niepoprawnych poglądach politycznych, zabawiliśmy się i z tego słowa powstał OB-CIACH, a więc obywatele ciachający fałszywe, pokrętne systemy wartości, układy, schematy myślowe.
OB-CIACH to nowa broń moherów, OB-CIACH prowadzi nas do celu, żart, wdzięk, styl, szyk. Tym was zdobędziemy w mig. Można klaskać, prawdy łyk, a już nie wiecie sami, co i jak. Wzdychacie zadumani kłamstwu szybko, zróbmy ciach. Zapomnijmy, co to strach. Trafny żart plus zgrabny rym, a już każdy z was najtwardszy głaz od razu grzeczny jest, serdeczny jest i mówi pas. Oszołom, a jednak z sensem gada, moher a z humorem odpowiada. Żart, wdzięk, styl, szyk, tym ciachniemy system w mig i kajan.
Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Fundacji Kocham OB-CIACH i zapraszam do wzięcia udziału w naszej akcji Obciachowe Kino Uliczne Non-Stop, w ramach której wychodzimy w przestrzeń publiczną z naszymi dokumentami, z dokumentami, których nie obejrzycie tak łatwo Państwo w mediach głównego nurtu, a które naprawdę warto zobaczyć. Dzisiaj to już trzeci pokaz. Inauguracja akcji nastąpiła w Dzień Żołnierzy Wyklętych filmami pani Aliny Czerniakowskiej. Następnie w takim cyklu miesięcznym zorganizowaliśmy pokaz filmów pana Grzegorza Brauna, a konkretnie dwóch części Transformacji. A dzisiaj ponownie filmy pani Aliny Czerniakowskiej pod takim ogólnym tytułem Odkryć prawdę. No cóż, chyba to wszystko. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że spotkamy się również za miesiąc, bo pogoda temu sprzyja i chcielibyśmy tutaj na patelni co miesiąc zapraszać Państwa do oglądania ważnych polskich dokumentów.
Minister znowu drze się w najeźdźców interesie. Oświadcza, że powstanie zrobili jacyś dranie. To smutne, że aż wyć, po prostu chce się wyć i zmieniać to tak bardzo chce się. Zdrajcom stop,
zdrajcom stop, jeśli chłop, to powiedz stop. Odważ się, powiedz nie, wszystkim zdrajcom powiedz nie.
Pan premier znowu drze się w niepolskim interesie. Ważniejsze niż przyczyna są słowa Rosjanina. To smutne, że aż wyć, po prostu chce się wyć i zmieniać to tak bardzo chce się.
Zdrajcom stop, zdrajcom stop, jeśli chłop, to powiedz stop. Odważ się, powiedz nie, wszystkim zdrajcom powiedz nie.
Dziś znów oblali błotem polskiego patriotę, a polskie dziś wartości obiektem są podłości. To smutne, że aż wyć, po prostu chce się wyć i zmieniać to tak bardzo chce się.
Zdrajcom stop, zdrajcom stop, jeśli chłop, to powiedz stop. Odważ się, powiedz nie, wszystkim zdrajcom powiedz nie. Zdrajcom stop, zdrajcom stop, jeśli chłop, to powiedz stop. Odważ się, powiedz nie, wszystkim zdrajcom powiedz nie.